Zanurz się w fascynującą podróż przez wieki, gdzie trzy potężne siły, chrześcijaństwo, kapitalizm i sztuczna inteligencja, powstały jak płomienie z popiołów kryzysów. Duchowy ucisk Judei, gospodarcze kajdany merkantylizmu, pragnienie automatyzacji. Każdy z nich odpowiedział na wołanie swoich czasów, przynosząc transformację, która zmieniła świat. Lecz za każdym blaskiem czai się cień. Podziały, konflikty i ukryte koszty. Podobieństwa w idealizmie, globalnym wpływie i cenie postępu odsłaniają, jak ludzkie ambicje kształtują losy. Różnice w charakterze, czasie i aktorach przypominają, że każdy system tka swoją unikalną opowieść, choć wzorce pozostają te same. Gotowy na odkrycie tajemnic? Włącz film i ruszajmy w głąb historii.